Wysoka Rado, otwieram 32. nadzwyczajną sesję Rady Powiatu Leżajskiego. Witam Zarząd Powiatu, szanownych radnych oraz pracowników Starostwa Powiatowego. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem 15 ust. 1a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Informuję, że zgodnie z artykułem 15 ustawy z dnia 2 marca 2020 roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID-19, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych, dzisiejsza sesja Rady Powiatu Leżajskiego odbywa się z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość. Zdalny tryb obradowania. I teraz lista obecności. Czenczyk Lucjan.
Jestem.
Grabarz Marian.
Jestem.
Jonko Edward.
Jestem, witam.
Kogut Marek.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Krajewski Franciszek.
Dzień dobry.
Okej. Kurlej Agata.
Dzień dobry, witam.
Leszczak Marek.
Dzień dobry, jestem.
Leśko Zdzisław. Leśko Zdzisław.
Obecny.
Dzięki. Madej Adam.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Majkut Józef. Majkut Józef. Widzimy, ale jest problem całkowicie z głosem. Panie radny, proszę włączyć mikrofon. Lub widzę, pan radny dzwoni.
Myślę, że możemy iść dalej, bo nawet widzimy go, że jest, więc.
Tak, ale ma potwierdzić. Matuszek Roman.
Mhm.
Jestem obecny.
Szyderska Danuta.
Jestem. Dzień dobry.
Dziękuję. Cisowska Halina.
Obecna.
Stasiowski Józef.
Jestem, witam. Dzień dobry.
Ślisz Marek.
Obecny, witam wszystkich.
Trębacz Krzysztof.
Witam serdecznie, jestem.
Wylaś Adam obecny. Wylaś Dorota.
Dobry wszystkim, jestem obecna.
Okej. Jeszcze dwóch radnych. Józek Majkut. I Sroka Grzegorz.
Jestem.
Sroka Grzegorz.
Jestem obecny.
Józef Majkut. Ja bym prosił panią Anię, aby przekazała telefon, ten, na który jeżeli radni nie mogą się połączyć głosowo, żeby dzwonili na telefon. Bo było radnego Majkuta widać. Szanowni radni, jeszcze chwilę. Już tutaj coś mam. Szanowni radni, w trakcie, bo radnego Majkuta żeśmy widzieli, jeżeli się połączy, już widzimy dalej.
Halo?
Witam przewodniczącego. Chwilowy problem z łączem. Dwójka dzieci siedzi na online na nauczaniu i mam problem z łączem.
Ale panie radny, ja usłyszałem, pan potwierdził wcześniej, bo tak słabo słyszeć, ale jeżeli będzie problem, żeby przez internet, proszę dzwonić, jak będą uchwały, że pan jest za, przeciw czy przeciw, czy się wstrzymał.
Panie przewodniczący, mam jeszcze taką prośbę do pana. Bo tutaj mam taką prośbę, żebyśmy minutą ciszy uczcili pamięć Dariusza Żaka przed sesją. Jest taka możliwość?
Ależ jak najbardziej. Czekam tylko jeszcze na Józefa Majkuta i to zrobimy. Jak najbardziej, panie radny.
Dziękuję ślicznie. Do zobaczenia.
Do widzenia.
A to jest dla mnie pierwsza wiadomość, znaczy, no, co się wydarzyło, jeżeli ktoś może przybliżyć.
Panie radny, to nie jest, panie radny, za chwilę proszę się wyłączyć, panie Marku Leszczak. Józek Majkut. Ja nie wiem, czy pani mecenas jest może? Szanowni Państwo, tak jak powiedział przed chwilą radny Sroka, proszę o powstanie i uczczenie minutą ciszy byłego również radnego powiatowego Dariusza Żaka, który zmarł. Proszę bardzo. Dziękuję. Myślę, że w trakcie pan radny Józef Majkut połączy się na numer telefonu, który otrzymał. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Informuję, że dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek zarządu powiatu, który zaproponował następujący porządek obrad 32. nadzwyczajnej sesji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2020 rok. Czy do odczytanego porządku obrad radni bądź pan starosta chcą wnieść uwagi lub poprawki? Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołane na wniosek w tym momencie zarządu wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Słucham radnych.
Ja chcę zgłosić wniosek, panie przewodniczący.
Proszę bardzo, panie starosto.
Panie przewodniczący, Wysoka Rado, zgłaszam wniosek o poszerzenie obrad o punkt podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na powierzenie przez powiat leżajski miastu i gminie Nowa Sarzyna prowadzenia zadania publicznego. Proponuję, aby ten punkt był rozpatrywany jako punkt pierwszy.
Dziękuję. Czy są jakieś inne wnioski? Jeżeli nie ma, Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania zgłoszonego wniosku. Lucjan Częczek.
Jestem za.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Panie Przewodniczący, jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Krajewski Franciszek.
Za.
Kurlej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
<clears throat> Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Jestem za.
Madej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef. Panie radny, proszę przedzwonić na telefon. Coś było słychać.
Jestem za.
Jest za, okej. Teraz było słychać przerywanie, ale było. Matuszek Roman.
Jestem
Słyszałem. Matuszek Roman.
Jestem za. Jestem za.
Pinderska Danuta.
Jestem za.
Pyszowska Halina.
Jestem za.
Sroka Grzegorz. Sroka Grzegorz. Panie radny Sroka. Może za chwilę. Tak, panie radny?
Jestem za, panie przewodniczący.
Dziękuję. Dziękuję.
Sroka Grzegorz za. Stasiowski Józef.
Jestem za.
Klisz Marek.
Halo? Halo? Halo?
Klisz Marek.
Jestem za.
Rębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota.
Jestem za.
I teraz proszę wiceprzewodniczącego Marka Leszczaka o odczytanie porządku obrad. Panie radny Leszczak, mikrofon.
Przepraszam, już włączyłem. Przepraszam. Dziękuję za uwagę. Szanowni Państwo,
Czy mnie słychać teraz?
porządek dzisiejszego posiedzenia Rady przedstawia się następująco.
Proszę.
Już dam decyzję podpisu, bo dyrektor swojej dzisiaj, tak? To resztę wczoraj
Tak, ma być.
I tutaj to pani Izy.
Halo, halo.
Panie radny Leśko, proszę.
Jasne, jasne.
I tu jeszcze wydrukowałam, bo tam 17 ma być wideokonferencja z wojewodą.
Panie Zdzisławie, pan ma włączony mikrofon.
Panie radny Leśko.
Tak informacyjnie wydrukowałam.
Panie radny Leśko, proszę o wyłączenie
To też wtedy jest, tak?
Tak, to w ten sam dzień wypada, co jest tam w Wordzie.
mikrofonu.
Dobrze, o, dzięki.
Panie radny Leśko, proszę o wyłączenie mikrofonu, bo było wszystko słychać.
Okej, dziękuję. Dobrze, po raz trzeci. <clears throat> Porządek dzisiejszego posiedzenia Rady przedstawia się następująco. Sprawdzę, tak, działa. Pierwsze, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na powierzenie przez powiat leżański miastu i gminie Nowa Sarzyna prowadzenia zadania publicznego. I punkt drugi, podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2020 rok. Dziękuję. <clears throat>
Dziękuję. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na powierzenie przez powiat leżański miastu i gminie Nowa Sarzyna prowadzenia zadania publicznego. O przedstawienie projektu uchwały proszę wicestarostę Lucjana Częczka.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Po sugestii Regionalnej Izby Obrachunkowej w uchwale z poprzedniej sesji proponujemy zmienić paragraf pierwszy poprzez dotychczasową treść poprzedniej uchwały proponujemy jako ustęp pierwszy, czyli powierzenie miastu i gminie Nowa Sarzyna zadania publicznego polegającego, należącego do właściwości powiatu leżajskiego, polegającego na realizacji zadań. Budowa chodnika w miejscowości Łętownia Majdan Łętowski i połączenie chodników w miejscowości Wola Zarczycka, to będzie jako ustęp pierwszy i proponujemy dodać ustęp drugi w brzmieniu. Na realizację zadań, o których mowa w ustępie pierwszym, przeznacza się środki finansowe w wysokości 50% wartości zadań z zastrzeżeniem, iż kwota nie przekroczy 100 tysięcy złotych. Dziękuję.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Czy radni mają uwagi i wnioski do przedstawionego projektu uchwały? Otwieram dyskusję. Jeżeli nie ma, zamykam dyskusję. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Oczywiście głosowanie imienne. Za, przeciw, wstrzymał się. Lucjan Częczek.
Jestem za.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Krajewski Franciszek. Panie radny, mikrofon proszę włączyć. Proszę, to wrócimy za chwilę. Proszę zadzwonić na mój telefon, jeżeli nie działa łączy i nie może być. Kurej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Jestem za.
Madej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef.
Jestem za.
Dobra.
Jestem za.
Słyszałem, panie radny Majkut. Matuszek Roman.
Jestem za.
Radny Krajewski. I pan radny za. Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy mnie pan czytał. Też jestem za.
Jestem za.
Pyszowska Halina.
Jestem za.
Sroka Grzegorz.
Jestem za.
Dziękuję. Stasiowski Józef.
Jestem za.
Ślisz Marek.
Jestem za.
Trębacz Krzysztof. Trębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam za. Wylaś Dorota.
Za.
Dziękuję. Przystępujemy do punktu drugiego. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2020 rok. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Jolantę Marciniak, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, w uchwale budżetowej Powiatu Leżajskiego na 2020 rok wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się plan dochodów budżetu o kwotę 717 781 zł 74 grosze pochodzącą z następujących źródeł. Dochody majątkowe przyznane na podstawie decyzji Ministra Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej w wysokości 330 tysięcy. Są one przeznaczone na rozbudowę i modernizację wewnętrznej i zewnętrznej instalacji tlenowej w Samodzielnym Publicznym Zespole Opieki Zdrowotnej w Leżajsku. Dochody bieżące w wysokości 387 781 zł 74 grosze. Jest to dotacja celowa otrzymana z Państwowego Funduszu Celowego na realizację zadań bieżących. Jest to kwota 9100 zł przeznaczona na wydatki w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie związane z realizacją programu Aktywny Samorząd. Zwiększenie części oświatowej subwencji ogólnej zgodnie z pismem Ministra Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej w wysokości 174 500 zł. Są to środki przeznaczone na świadczenia dla nauczycieli. Zwiększenie dochodów własnych o kwotę 204 181 zł. Są to dochody wykonane w Zarządzie Dróg Powiatowych, w Domu Dziecka w Nowej Sarzynie, w Powiatowym Urzędzie Pracy i wynikające z porozumień z innymi powiatami dotyczące świadczeń dla rodzin zastępczych. Zwiększa się plan wydatków budżetu o kwotę 1 325 804 zł 30 groszy. Tak jak wspomniałam, na wydatki związane z instalacją tlenową w Samodzielnym Publicznym Zespole Opieki Zdrowotnej w Leżajsku, na wydatki Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie oraz na świadczenia na rzecz nauczycieli oraz tytuł zwiększenia dochodów na wydatki bieżące z Zarządu Dróg Powiatowych, Domu Dziecka w Nowej Sarzynie, Powiatowego Urzędu Pracy, świadczenia na rzecz rodzin zastępczych oraz wydatki bieżące DPS-u w Piskorowicach-Mołyniach. Zmniejsza się plan wydatków o kwotę 608 022 zł 56 groszy. Są to przesunięcia między paragrafami rozdziału, między rozdziałami w ramach działu oraz między działaniami zgodnie ze złożonymi wnioskami. I jeszcze zwiększa się plan dochodów i wydatków dochodów własnych jednostek oświatowych o kwotę 25 292 zł. To by były wszystkie zmiany proponowane do uchwały budżetowej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy radni mają uwagi, wnioski do przedstawionego projektu uchwały? Otwieram dyskusję.
Jeżeli nie ma, zamykam dyskusję. Wysoka Rado, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Głosowanie imienne. Za, wstrzymał się lub przeciw. Lucjan Częczek.
Jestem za.
Grabarz Marian.
Jestem za.
Jonko Edward.
Jestem za.
Kogut Marek.
Jestem za.
Krajewski Franciszek. Problem z łączem, ale pan radny Krajewski będzie, na myślę, za chwilę dzwonił. Kurlej Agata.
Jestem za.
Leszczak Marek.
<clears throat> Jestem za.
Leśko Zdzisław.
Jestem za.
Madej Adam.
Jestem za.
Majkut Józef.
Jestem za. Jestem za.
Dziękuję. Matuszek Roman.
Jestem za.
Pan radny Krajewski.
Jestem za.
Dziękuję. Jeszcze raz Matuszek Roman.
Jestem za.
Dziękuję. Pinderska Danuta.
Jestem za.
Krzyszowska Halina.
Jestem za.
Sroka Grzegorz.
Jestem za.
Stasiowski Józef.
Jestem za.
Ślisz Marek. Ślisz Marek.
Jestem za.
Trębacz Krzysztof.
Jestem za.
Wylaś Adam, jestem za. Wylaś Dorota.
Jestem za.
Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział 19 radnych, za było 19, nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2020 rok. I wrócę jeszcze do punktu pierwszego, bo przeskoczyłem bardzo szybko do punktu drugiego. I w punkcie drugim, w pierwszym, podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na powierzenie przez powiat leżański miastu gminie Nowa Sarzyna prowadzenia zadania publicznego. W głosowaniu udział wzięło 19 radnych, za było 19, nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. I stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie wyrażenia zgody na powierzenie przez powiat leżański miastu i gminie Nowa Sarzyna prowadzenia zadania publicznego. I odnośnie rozszerzenia porządku obrad chodziło o ten punkt. Również głosowało 19 radnych, za było 19, nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw.
Wysoka Rado, na tym zamykam obrady 32. Nadzwyczajnej Sesji Rady Powiatu Leżajskiego. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.